Halo, halo, cześć wszystkim, Tomasz z tej strony, witam Was znowu w Koszarach Tradingu i zrobimy sobie podsumowanie obecnej sytuacji rynkowej. Postaram się zrobić to w takim trochę szerszym kontekście, więc pomówimy sobie nie tylko o samym rynku krypto, ale także poświęcimy czas na rynek akcji właśnie, na to, co dzieje się tam, na generalnie politykę w USA, na to, czego możemy spodziewać się w najbliższym czasie, jakie właśnie są wydarzenia kolejne, które tutaj trzeba obserwować. No i jak to wszystko ma się właśnie do po prostu sytuacji na rynku krypto. A więc zacznijmy od tego, że wczoraj miało miejsce odczyt inflacji CPI, który okazał się być pozytywny dla rynku. Tutaj spodziewano się wyniku 2,9, a wynik był 2,8, więc było to pozytywne. Więc widzimy, że tutaj w ciągu miesiąca inflacja w USA zmniejszyła się o około 0,2%, co oczywiście jest pozytywne dla rynków finansowych. W związku z tym mieliśmy tutaj chwilowe podbicie na Bitcoinie, które jednak zostało dosyć szybko zgaszone. W związku też z tym, że właśnie sam tutaj wykres S&P również zaczął spadać. A tak jak mówiliśmy właśnie w ostatnim filmie, no to w tej chwili Bitcoin podąża kropka w kropkę właśnie za S&P, które w ciągu ostatniego miesiąca jednak cały czas spada. Tutaj widzimy, że po osiągnięciu tego ATH właśnie w lutym tego roku, więc niecały jeszcze miesiąc temu, spadliśmy w tej chwili o około 9,5%, prawie 10% jest to spadku. No i w tej chwili każdy zastanawia się właśnie nad tym, czy te spadki jest to tylko i wyłącznie korekta, czy jakiś taki dłuższy trend spadkowy. No oczywiście tutaj zdania są podzielone. Ja osobiście uważam, że po tych spadkach, które były dosyć dynamiczne jak na rynek akcji, powinno nastąpić w końcu jakieś odbicie. Tylko pytanie, czy będzie właśnie gdzieś z tego poziomu, który mamy już obecnie teraz, czy będziemy schodzili gdzieś tutaj jeszcze niżej, dopiero później zobaczymy jakieś takie większe właśnie odreagowanie w górę. Tego nie wiem, jednak tak czy inaczej uważam, że to odbicie nastąpi, ponieważ patrząc sobie na obecne wyceny, no to w tej chwili mamy tutaj już zarówno te taryfy Trumpa, które cały czas się wprowadza, tą wojnę handlową, która właśnie jest jednym z powodów tych spadków na rynkach finansowych. Mamy też tutaj sporo już niepewności wpisane w te wyceny, więc uważam, że prawdopodobne jest właśnie to, abyśmy mieli tutaj w najbliższym czasie jakoś chociaż trochę odbić, co oczywiście przełoży się także na samego Bitcoina oraz cały rynek krypto. Co do Bitcoina, to widzimy, że tutaj powstał znowu nam taki gap na CME, tutaj na poziomie około 86,5 tysiąca dolarów do około tutaj 84, więc zobaczymy, czy zostanie on tutaj właśnie wypełniony w najbliższym czasie. No jeżeli chodzi o wykres ETH, to wygląda on zdecydowanie słabo. ETH jest jednym z znowu najgorzej radzących sobie altcoinów, patrząc sobie tak stricte na top 10, ponieważ jak zobaczymy sobie właśnie ostatni tydzień, no to tak naprawdę z tych projektów takich topowych Ether jest jednym z tych, który spadł najwięcej, tak? Tutaj widzimy, że jedynie Cardano spadło jeszcze więcej oraz Dogecoin, ale w porównaniu do Bitcoina jest to spadek prawie dwa razy większy, więc cały czas gdzieś tam Ether do Bitcoina traci. Co zresztą także widać po wykresie właśnie ETH do BTC, który tutaj zalicza cały czas nowe dołki. Jak zobaczymy tutaj właśnie w takim szerszym kontekście, no to widzimy, że zaczęliśmy nawet niżej niż ten właśnie poziom, który sobie analizowaliśmy jakiś czas temu, który miał miejsce ostatnio tutaj w grudniu 2020 roku. W tej chwili się poza ten poziom właśnie wybiliśmy, no i schodzimy niżej. Obecnie jesteśmy na poziomie już 0,22,5. No i pytanie właśnie, gdzie tutaj znajdziemy ten dołek? Ponieważ tutaj także uważam, że w końcu nastąpi jakiś taki pivot i zmiana generalnie tego trendu spadkowego na Etherze, no i zacznie on gdzieś tam do Bitcoina odzyskiwać. Pytanie tylko po pierwsze, kiedy to będzie, a po drugie właśnie z jakiego poziomu będziemy się odbijali, tak? Ponieważ no tutaj wiele osób wskazywało na to, że to może być właśnie ten dołek, czyli poziom około 0,24, 0,25. Natomiast w tej chwili schodzimy niżej, no i póki co nic się nie zapowiada na to, żeby no po prostu ten trend miał się jakoś zatrzymać. Tak czy inaczej, jeżeli chodzi o samo ETH, to tak jak pisałem ostatnio, dokonywałem sobie zakupów mniej więcej właśnie na tych podobnych poziomach, co mamy obecnie. Jeżeli Ether będzie spadał jeszcze niżej, co jest też prawdopodobne, jak właśnie mówiliśmy ostatnio, o tych takich niższych poziomach, to również będę sobie go dokupował, ponieważ dla mnie Ether jest takim aktywem głównie strategicznym, które także wykorzystuję właśnie gdzieś tam w DeFi do rozgrywania różnych tam projektów, więc tak czy inaczej po prostu Ether jest dla mnie takim aktywem numer jeden, które jest mi potrzebne. No i też uważam, że prędzej czy później nastąpi ta zmiana takiej narracji i że Ether zacznie gdzieś tam na wartości także odzyskiwać. Patrząc sobie na rynek akcji, no to wygląda to w tej chwili nie aż tak źle, ponieważ tutaj część spółek dosyć fajnie poodbijała, między innymi Nvidia tutaj odbiła około 6,5%. Mamy także odbicie na Tesli, która spadała ostatnio dosyć mocno. Głównie to ma związek z tym, że właśnie tutaj była taka akcja, że Donald Trump kupił właśnie Tesla od Elona Muska i tam mówił, że bardzo go wspiera i że takie te ataki, które mają miejsce w USA na właśnie zakłady Tesli, generalnie na Elona, są bezpodstawne i takie tam, i tego typu rzeczy, więc generalnie tutaj to odbicie na Tesli jest też spowodowane między innymi tym. No ale też patrząc sobie na wykres Tesli, no to ona spadła w ciągu ostatnich gdzieś tam tygodni o jakieś 50%. Więc jest to znacznie większy spadek niż na samym Bitcoinie. Więc patrząc sobie na wycenę Bitcoina, nie mamy aż tak co narzekać, biorąc pod uwagę właśnie spadki na takich gigantach jak Tesla o 50%. No i generalnie dzisiaj także czeka nas kolejne takie wydarzenie, które moim zdaniem może być takim kolejnym potwierdzeniem, powiedzmy, większej pewności na rynkach finansowych, ponieważ jak sobie spojrzymy właśnie na te reakcje po wczorajszym odczycie CPI, no to były one takie względnie pozytywne, jednak nie było tam żadnego szału i teraz też sporo osób po prostu czeka na to, jakie okażą się dzisiaj wyniki inflacji PPI, czyli tej inflacji producenckiej, i czy również będą one lepsze od oczekiwanych. Jeżeli tak się stanie, czego dowiemy się już dzisiaj o godzinie 13:30, więc prawdopodobnie oglądając ten film już o tym wiemy. Więc zapraszam na mojego Telegrama, ponieważ wczoraj będę właśnie pisał o tym, jakie będzie miało to konsekwencje, no i jak generalnie trzeba na to patrzeć. Link do niego macie poniżej w opisie. To wydaje mi się, że jeżeli właśnie ta inflacja dzisiejsza będzie również pozytywna, to da to po prostu więcej takiej jeszcze pewności dla rynków. No i będzie to właśnie takie przygotowanie gruntu pod to, co czeka nas już za tydzień w środę, czyli właśnie posiedzenia Fedu, tak? To o tym też mówiliśmy w ostatnim filmie. Na 99% nie będzie tutaj żadnych obniżek stóp procentowych, ani też podwyżek, tylko po prostu zostaną one na tym samym poziomie, co jest obecnie. No ale tutaj kluczowe będzie właśnie nastawienie Jerome'ego Powella, to co będzie on mówił, jakie będzie miał nastawienie między innymi także do tych kwestii, o których mówiliśmy ostatnio, czyli właśnie do quantitative tightening, które trwa obecnie, tak? No i po prostu czy ta pompa, która powiedzmy tak kolokwialnie Wysysa kapitał w tej chwili właśnie z rynków, zostanie wstrzymana. No i czy nastąpi właśnie zmiana na quantitative easing, tak? Czyli po prostu na wpompowywanie kapitału na rynki, co byłoby na pewno bardzo pozytywne dla rynków finansowych, w tym także dla rynku krypto. Bez tego będzie ciężko w tej chwili o jakieś tam większe wzrosty. Więc gdyby dzisiaj właśnie ta inflacja okazała się być lepsza od oczekiwanych, a w środę otrzymalibyśmy powiedzmy jakieś względnie pozytywne informacje od Powella, też w związku z tym po prostu, że inflacja spada, tak? Dałoby on jakiś znak do tego, że te stopy procentowe mogą być obniżane na przykład już w maju, no to myślę, że rynki finansowe by na to zareagowały pozytywnie, no i miałoby to też na pewno dobry wpływ na rynek krypto, co też właśnie by się zgrywało z tym, o czym mówiłem, czyli że spodziewam się gdzieś tutaj jakiegoś odbicia właśnie na S&P, więc gdyby do tego doszło, gdyby te czynniki się ze sobą gdzieś tam poskładały wszystkie, no to właśnie moglibyśmy tutaj zobaczyć właśnie jakąś zmianę trendu, chwilową przynajmniej, no i po prostu jakieś odzyskanie wartości na S&P, co przełożyłoby się też właśnie na Bitcoina. I generalnie jeszcze tak dla osób, które nie wiedzą, czym jest quantitative easing, quantitative tightening i tym podobne rzeczy, jakby nie wiecie, jak to wszystko funkcjonuje, to też jakby w tym filmie chciałbym zwrócić uwagę na to, że naprawdę warto jest się tymi tematami zainteresować i uważam, że w tej chwili, jeżeli chcecie działać na rynku kryptowalut, chcecie po prostu być na nim aktywni, chcecie rozgrywać go dobrze, tak, chcecie po prostu przewidywać jakieś tam trendy i też wiedzieć po prostu, w jakim jesteśmy okresie w tej chwili, no to uważam, że w tym czasie, w którym jesteśmy obecnie, jest to już niezbędne dla każdego, tak? Tak jak kiedyś wystarczyło po prostu śledzić rynek krypto, jakby to wszystko było dużo łatwiejsze, można było się tym łatwo połapać, nie trzeba było śledzić aż tak bardzo tych trendów takich dookoła rynków tradycyjnych. Też byliśmy w innym okresie właśnie, jeżeli chodzi o politykę monetarną w USA, powiedzmy jeszcze w poprzedniej hossie, więc to wszystko było po prostu dużo prostsze. W tej chwili rynek kryptowalut każdym dniem staje się bardziej wymagający, staje się on po prostu trudniejszy do rozgrywania, bardziej profesjonalny. Dlatego uważam, że nie warto, a po prostu trzeba się tymi tematami interesować, tak? Takimi właśnie rzeczami jak polityka monetarna w USA, rynek akcji, kwestie na przykład związane z płynnością, z obligacjami, z długiem USA. To wszystko ze sobą jest bardzo mocno powiązane i aby jakby starać się przewidywać to, co może się dziać na rynku i też po prostu wiedzieć, w jakim okresie jesteśmy i na podstawie tego podejmować jakieś dobre decyzje odnośnie wchodzenia w jakieś projekty, czy wstrzymywania się, czy po prostu nawet wychodzenia z rynku, no to trzeba się w tym wszystkim orientować. No i gdzieś tam w kolejnych filmach będę starał się właśnie o tym więcej mówić, czyli też o kwestiach związanych z płynnością, z tym quantitative tightening, quantitative easing, no i generalnie takimi właśnie kwestiami bardziej dookoła rynków finansowych, a nie tylko na rynku krypto, ale naprawdę każdemu polecam, aby się tym po prostu zainteresował, że tego jeszcze nie robił, ponieważ będzie to na pewno potrzebne na rynku w kolejnych miesiącach oraz latach. A rynek będzie z każdym dniem stawał się tylko coraz bardziej wymagający, coraz bardziej taki, więc jeżeli chcecie za nim nadążyć, chcecie po prostu być na bieżąco, no to musicie się cały czas rozwijać i poszerzać też tą swoją wiedzę, taką powiedzmy dookoła rynków, więc taka tylko po prostu porada ode mnie, że naprawdę warto jest się tym interesować. No i oczywiście też warto interesować się tym, co ma do powiedzenia Donald Trump, tak, ponieważ to on w tej chwili tworzy nam taką całą narrację na rynku krypto, to on dyktuje warunki, to od niego też będzie sporo zależało. No i generalnie jeżeli chodzi o Donalda Trumpa, no to w tej chwili są takie teorie, a wręcz powiedzmy, no widać to gdzieś tam też gołym okiem. Co Donald Trump próbuje robić? Głównie ma to związek z właśnie obligacjami dziesięcioletnimi w USA, które jak możemy sobie właśnie zauważyć, gdzieś tam od inauguracji Trumpa, czyli po prostu od stycznia tego roku, cały czas konsekwentnie spadają, tak? Tutaj widzimy, że z poziomu prawie 0,048 spadły one do około 0,043 w tej chwili. No i to ma też związek z takim tematem jak tutaj dług publiczny Stanów Zjednoczonych, który w tej chwili jest na poziomie około 36 bilionów dolarów. No i generalnie też w tym roku zapada duża część tej właśnie kwoty, którą po prostu rząd USA musi zwrócić inwestorom, tak? Czyli jest to około tam 9 bilionów dolarów. No i właśnie dużo wskazuje na to, że Donald Trump celowo stara się w tej chwili obniżać właśnie rentowność tych obligacji skarbowych USA, po to właśnie, aby móc gdzieś tam kolejny dług na lepszych warunkach sobie wziąć, tak? No i po prostu spłacić to, co w tej chwili jest do spłacenia. I to jest właśnie tak zwane rolowanie tego długu. No i bardzo prawdopodobne właśnie jest to, że do tego Donald Trump dąży, tak? A żeby właśnie obniżyć rentowność tych obligacji dziesięcioletnich, no to po prostu więcej osób musi w nie inwestować. A żeby więcej osób inwestowało w obligacje, no to więcej osób musi właśnie wychodzić z rynków bardziej ryzykownych, tak? Czyli właśnie z S&P, co widzimy, że właśnie tutaj się dzieje w ostatnim miesiącu. No i to właśnie się dzieje w tej chwili, tak? Czyli tutaj właśnie widzimy, że od koło tutaj od 20 lutego S&P zaczęło nam mocno spadać. No i właśnie tutaj także mniej więcej od tego terminu te obligacje dziesięcioletnie również zaczynają spadać, ponieważ coraz więcej osób w nie przechodzi, a więc ich po prostu rentowność maleje, tak? Więc jakby ten efekt taki, który potencjalnie Trump chce uzyskać, no to właśnie w tej chwili jest uzyskiwany, więc na to też warto właśnie zwracać uwagę i jakie będzie miało to przełożenie też gdzieś tam na dalsze wyceny. Dodatkowo widzimy także, że złoto tutaj jest w tej chwili bardzo blisko przebicia swojego ATH, no i dobicia w końcu do tego poziomu około 3000 dolarów, co najprawdopodobniej się wydarzy gdzieś tam w ciągu najbliższych tygodni. Co również właśnie wskazuje na to, że ten kapitał płynie do tych asetów takich najbardziej bezpiecznych, takich najbardziej stabilnych, odpływa właśnie od rynków bardziej gdzieś tam ryzykownych. No i to oczywiście ma związek z dużą niepewnością, która panuje na świecie, niepewnością związaną z tym, co dalej zrobi Trump, więc generalnie no w tej chwili warunki do właśnie inwestowania w rynek akcji, czy tym bardziej rynek kryptowalut, no nie są zbyt dobre. Dlatego właśnie dopóki nie zmieni się ogólna sytuacja taka globalna na rynkach finansowych, to ciężko jest mówić o tym, żeby Bitcoin miał znowu rosnąć. Tutaj wydaje mi się, że kwestie związane z chociażby cyklicznością na rynku kryptowalut są mniej istotne właśnie niż to, co dzieje się w tej chwili na rynkach finansowych, ponieważ w obecnych warunkach, obecnej sytuacji, w jakiej się teraz właśnie znajdujemy, no to bardzo ciężko będzie po prostu znaleźć kapitał, który będzie w stanie no, Bitcoina gdzieś tam wypchnąć do góry, będzie w stanie wypchnąć też rynek akcji. Dlatego w pierwszej kolejności musi zmienić się to środowisko. No i właśnie w ciągu najbliższego tygodnia zobaczymy, jak to będzie wyglądało i czy faktycznie stanie się ono bardziej przewidywalne, bardziej takie pewne. No ale żeby właśnie ustalić to, musimy poczekać co najmniej do 19 marca na to, co wydarzy się na spotkaniu Fedu, o czym powie Jerome Powell.
I wtedy będziemy mogli gdzieś tam dalej stawiać sobie jakieś tezy. Patrząc sobie na mapę likwidacji tutaj na Bitcoinie, widzimy, że powstały nam tutaj dosyć duże poziomy właśnie w okolicy 84,5 tysiąca dolarów. To też właśnie może łączyć nam się z tym takim potencjalnym do wypełnienia gapem na CME, który właśnie mamy w okolicy tych poziomów takiej największej płynności, która w tej chwili tutaj się znajduje. Więc wydaje mi się, że jest też prawdopodobne, że gdzieś tam właśnie te poziomy będziemy w najbliższych dniach odwiedzali. No i generalnie nie wydaje mi się, żebyśmy w ciągu kolejnego tygodnia właśnie do tego posiedzenia Fedu mieli jakoś bardzo mocno spadać, byśmy mieli gdzieś tam lecieć na te poziomy, powiedzmy, tak jak wiele osób przewiduje, około 70 tysięcy dolarów, ponieważ myślę, że w tej chwili właśnie rynek wyczekuje tego, co wydarzy się w przyszłą środę oraz także, czy będziemy dzisiaj mieli jakieś potwierdzenie tego, że inflacja w USA faktycznie spada. Więc jakbym miał tutaj obstawiać, to uważam, że ten kolejny taki właśnie tydzień to będzie raczej jakiś boczniak, ewentualnie jakaś tutaj właśnie podbitka, żeby zamknąć tego gapa, ale generalnie spodziewam się takich większych ruchów ani w jedną, ani w drugą stronę. Raczej będzie taki to moment właśnie wyczekiwania na to, co dalej przyniesie tutaj rynek oraz te wydarzenia, które są przed nami. Patrząc sobie z kolei na altcoiny, widzimy, że tutaj od wczoraj część z nich dosyć fajnie poodbijała. Tutaj w top 100 widzimy, że między innymi Pepe odbiło około 14%. No i generalnie jak popatrzymy sobie też na dalsze miejsca, to widzimy, że wiele meme coinów poodbijało, tak? Tutaj widzimy Toshi w drugiej gdzieś tam setce, Fartcoin, czy chociażby SPX. No ale gdzieś tam patrząc w skali tygodnia, no to cały czas to wygląda <laughs> bardzo słabo dla większości altcoinów. Potraciły one powyżej 25%, nawet powyżej 30%, więc no cały czas są one na bardzo niskich poziomach. Co również widzimy po market capie właśnie altcoinów bez Bitcoina oraz Ethera, który tutaj od ATH z grudnia spadł w tej chwili o jakieś 30-32%, do dołka było to nawet około 40%, więc no większość altcoinów cały czas jednak nie ma lekko, cały czas gdzieś tam mają pod górkę i no też nic nie wskazuje na to w tej chwili, żeby to się miało jakoś odwrócić, tak, ponieważ patrząc na to, jak wygląda obecnie środowisko właśnie takie na rynkach finansowych, no to jakby altcoiny są tutaj gdzieś tam na ostatnim miejscu, jeżeli chodzi o potencjalne inwestowanie w nie, przynajmniej w tym momencie, więc w tej chwili póki co się jeszcze wstrzymuję gdzieś tam z kupowaniem altcoinów, ale też niebawem powstanie kolejny filmik, gdzie będę właśnie omawiał potencjalne altcoiny na ten rok, które uważam, że warto jest mieć na uwadze. I będzie to też takie kolejne budowanie sobie takiego portfolio właśnie powiedzmy na hossę, które robiliśmy także w zeszłym roku od września, gdzie tam kupowaliśmy m.in. Tao, Injective, Banana i wiele takich innych projektów, które później dały fajnie zrobić. No i właśnie będę chciał zrobić kolejną taką listę właśnie pod kolejną falę wzrostową, ewentualną, która uważam, że w tym roku nastąpi. Pytanie tylko właśnie kiedy, czy będzie to gdzieś tam ten okres najbliższy, czy na przykład, nie wiem, kwiecień, maj, czy dopiero będzie to właśnie okres gdzieś tam powakacyjny. To wszystko zależy też od tego właśnie, jak będzie rozwijała się sytuacja na świecie, no i właśnie też na rynkach finansowych. Tak czy inaczej, będę chciał taką właśnie listę zrobić i pokazać Wam, które altcoiny uważam, że mają potencjał na ten rok, no i które moim zdaniem mają szansę też na to, żeby właśnie, nawet jeżeli nie odbiją jakoś bardzo mocno, To, że po prostu na tym rynku pozostaną, że jakoś nie pójdą całkowicie w zapomnienie, tylko też ewentualnie będzie można właśnie je dłużej przetrzymać, więc o tym będziemy sobie mówili gdzieś tam w kolejnych filmach. Przy okazji zapraszam Was jeszcze na naszego Discorda Koszary Tradingu, do którego link macie poniżej w opisie, ponieważ tutaj każdego dnia pojawiają się nowe aktualizacje rynku, analizy rynkowe, macie także zagrania naszych traderów, którzy każdego dnia właśnie dzielą się swoimi zagraniami odnośnie tego, co robią, w co wchodzą, czy to jest dźwignia, czy to jest spot, tutaj macie właśnie różnego rodzaju tego treści, także warto sobie też to sprawdzić, link macie poniżej w opisie. Myślę też takim ciekawym wyznacznikiem tego, jak rynek mocno spadł w ciągu ostatnich kilku tygodni w zasadzie, jest jakby portfolio Murada, czyli tego słynnego takiego Jezusa memecoinów na rynku krypto, który tutaj w ATH właśnie mniej więcej w grudniu oraz styczniu miał w swoim portfolio, tutaj to było około 60 milionów dolarów, tak, w ATH, natomiast w tej chwili jest to 12 milionów i to jest okres tylko i wyłącznie ostatnich gdzieś tam 2-3 miesięcy, gdzie widzimy, jak to portfolio jego bardzo mocno spadło. On w większości trzyma tutaj właśnie memecoiny, głównie jest to SPX, który właśnie dosyć mocno spadł w ciągu ostatnich też tygodni, więc na pewno daje to do myślenia. Taki kolejny news też, który tutaj się pojawił właśnie dzisiaj, jest to sytuacja, gdzie Hayden Davis, czyli właśnie osoba, która stoi za Librą, tak, za tym rug pullem takim największym w historii, który miał miejsce jakiś czas temu, w którym był też uwikłany prezydent Argentyny, że właśnie został tutaj za nim wydany gdzieś tam nakaz powiedzmy aresztowania przez Interpol, tak. To też mi się wydaje taką dobrą informacją, szczególnie właśnie na rynku memecoinów, gdzie jeżeli zobaczymy w końcu jakieś konsekwencje, że ktoś faktycznie je poniesie, tak, za to po prostu, że właśnie gdzieś tam, no, robili skamy na ludziach, tak, na taką wielką skalę. Nie tylko jakby oni zrobili to po prostu na taką największą skalę, no ale generalnie tych takich powiedzmy właśnie oszustw, rug pulli, tych celebrity coins były dziesiątki, jak nie setki, więc wydaje mi się, że po prostu potrzebne jest to, żeby w końcu nastąpiło jakieś takie wydarzenie, które pokaże, że są za to konsekwencje, dzięki czemu być może w przyszłości już tego unikniemy, tak, i nie będzie już takich po prostu, no, skamerskich sytuacji, jakie miały miejsce w ciągu ostatnich miesięcy. Patrząc sobie on-chainowo w tej chwili, no, niewiele tutaj jest do powiedzenia, jakby na ten moment najwięcej dzieje się na sieci Base, o czym mówiłem Wam też właśnie ostatnio. Tam skończyła się taka powiedzmy mini hossa właśnie na low capach, można było tam trochę sobie gdzieś tam pozarabiać, co też starałem się właśnie robić w tym takim nudnym okresie, no ale generalnie patrząc sobie gdzieś tam na inne sieci, to no, niewiele się dzieje, tak, jakby wolumeny są bardzo niskie, no i tutaj ciężko jest w ogóle o coś takiego szczególnego zaczepić, no ale jeżeli kogoś z Was interesuje właśnie ten temat takich low capów, poszukiwania właśnie okazji na wczesnym etapie, to zapraszam także na mojego Twittera, do którego link macie poniżej w opisie, oraz także na kanał Gems, gdzie właśnie dzielę się treściami związanymi stricte właśnie z rynkiem low capów, z różnymi gemami i takimi powiedzmy zagraniami bardziej ryzykownymi, więc jeżeli kogoś to interesuje, to zapraszam, aby sobie też dołączyć. I tak naprawdę w tym filmie to było na tyle. Chciałem pokazać Wam taką też inną perspektywę, właśnie szerszą, jeżeli chodzi o obecną sytuację na rynku krypto, która jest dużo bardziej złożona, niż jakby mogłoby się wydawać, tak? Ponieważ zauważyłem, że dużo osób, część osób takich, które są na rynku, szczególnie Od niedawna patrzę tylko i wyłącznie właśnie na kwestię chociażby cykliczności, tego jak wygląda Bitcoin, a w ogóle nie patrzą na taki szerszy obraz tego, co dzieje się poza rynkiem krypto, a trzeba po prostu mieć na uwadze to, że sam rynek krypto jest tylko i wyłącznie jakby efektem działań, które mają miejsce na rynkach finansowych, tak? Dlatego właśnie zachęcam każdego, aby po prostu interesował się też tymi tematami takimi dookoła rynków, ponieważ one w tej chwili mają największe przełożenie na to, co dzieje się na rynku krypto, czy będziemy mieli hossę, czy będziemy mieli bessę oraz też kiedy ewentualnie można spodziewać się jakiegoś tam powrotu do lepszych wycen. Więc o tym będziemy sobie też mówili w kolejnych filmach, będę na to zwracał większą uwagę właśnie w swoich materiałach. Także mam nadzieję, że komuś z Was też się to bardziej przyda. Za dzisiaj Wam dziękuję, widzimy się już niebawem w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!